Siema, tutaj Masa. Idziemy szukać drugiego tygla. Jesteśmy na cmentarzu w tym celu. Cały czas poszukiwał dziedzińca.
Śmiesz mnie atakować?
E, co tu doświadczenie?
Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Mhm. Tak jest. Dominacja.
Sługi zła zostały zgładzone!
Dobra.
Śmiesz mnie atakować?
To mi na krok nie odpuszcza. O, tygiel.
Widzę, że obwiniasz się za to, co spotkało Leę.
Zatem wiesz o Lei, tak?
Widzę zarówno przeszłość, jak i przyszłość. Nie możesz pozwolić, by cię to pogrążyło.
O mnie się nie martw. Poczuję się lepiej, gdy tylko zabiję Adrię.
Dobra, mamy.
Skąd ta ponura mina? Masz wiele powodów do radości.
Chyba żartujesz.
Nauczyłam się, że w ciężkich sytuacjach lepiej się śmiać niż rozpaczać. Być może pojmiesz to, kiedy stracisz tyle, co ja.
Wielki ten cmentarz. Dobra, bo ja ten tygiel w końcu przegapię. Będę go na nowo szukał. Dobrze, prosto.
Zatem wieszczko, powiedz mi, czy nieustanna śmierć i zniszczenie kiedyś się skończą?
Oczywiście, że tak, a ty będziesz żyć długo i szczęśliwie.
Dlaczego mam wrażenie, że mnie okłamujesz?
Bo nie mówiłam całkowitej prawdy. A poza tym ty nawet nie wierzysz w swoje szczęście. Cudownie wreszcie cię spotkać, choć jesteś chudszy niż w moich wizjach. Nie dbasz o siebie. Zawsze na pierwszym miejscu stawiasz ratowanie świata, prawda?
Tak właśnie powinno być, moja pani.
Tak powinno być. A co ty powiesz?
Błagam, pomóż. Monstrum plugawi naszą rodzinną kryptę i nie ma jej komu bronić.
To tyle?
Dziękuję ci. Teraz wszyscy możemy spocząć w pokoju.
Aha. To takie coś było. Myślałem, że to coś do głównej misji. To jest taka poboczna.
Uważaj, to może być pułapka. Zasłużona śmierć!
Uuu. Kto to był? Coś Lytan wygnany jedynie.
Jest to grób mojego dziadka. Modlę się, by nie został jednym z ożywieńców. Nie chciałbym musieć go zabić.
Dobra, ja zobaczę. No nie, no muszę wrócić. Sorry. Ale zanim wrócę, zobaczę jednak, czy nic nie ma wartego uwagi. Chyba nie. Hydry nie chcę zmieniać. No hydra mi się narobiła i teraz ciężko mi się ją zmienić. Chociaż jej takiej często nie używam, co? Hmm. Dobra, mniejsza. Założył mój towarzysz. To samo możliwe, że tu. Sen nadziei. No i fajnie.
Dziękuję.
Ty jak to się utrzymałeś?
Tylko wydając się na łaskę Maltaela możemy
Mój brat zostawił mi to wszystko. Robi wrażenie, co?
Dobra, mniejsza. Sprzedaję wszystko.
A jak tam z twoją tarczą? Dobra, już sprzedałem mniejsza. Później będę ją na ulepszenia. Ale na razie idziemy cmentarzem.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobrze i niedobrze.
Do piachu! Na nic twoja obrona.
trzysta pięćdziesiąt, czy mi się wydaje?
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
No i spokój.
Ołtarz smutku? <laughs> Brzmi bardzo zachęcająco.
Nowe wydarzenie chyba zrobiłem, nie? Z dwudziestoma elementami zniszczonymi.
Do piachu!
I przerwało tam liczenie. Nie chciałem tego w sumie brać. Za późno przeczytałem ten ołtarz.
Gotowe!
Śmiesz mnie atakować?
Jeszcze tyle do przeglądania. Chyba. Użyj ołtarza.
Jeszcze czekam.
Tu nie skończyłem misji, ej. I chwila. Pokaż mi zadania. No nie, tu tylko cel główny pokazuje. Znajdź tygiel na dziedzińcu. Chyba to dziedziniec jest jeden. Co to dziedziniec?
Jesteś wielkim artystą, gdy idzie o niszczenie sługusów śmierci.
Dziękuję. To bardzo miłe. Artysta. Ej.
Mną się nie przejmuj, zaczekam tu sobie.
Mądra decyzja.
Fajnie brzmi.
Nie pozwolimy, by stała ci się krzywda.
Czy coś tak tu? Jeszcze jakiś stos? Katari. Katarsis? Kataris.
Potrzebuję więcej czasu. Co to było?
To Urzael.
A kim jest ów Urzael?
Anioł, który dowodzi siłami Maltaela w mieście. Chyba udało ci się go rozgniewać.
Dobrze. Chodźmy do enklawy. Muszę sprawdzić, czy Tyrael poczynił jakieś postępy.
Wróć do enklawy. Wrócę. Ale dajcie mi coś jeszcze. Nie dostaniemy. W sumie co tu lepszego dostać, nie? Jak broń. W sumie tak, nie mówiłem. <clears throat> Wcisnąłem w broń. Rubin. sto trzydzieści obrażeń więcej. czterysta już daje. Gdzie ta babcia?
Jeszcze czekam.
Gdzie poszła ta babcia?
Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
A co z tobą? Co sprawiło, że wziąłeś na barki odpowiedzialność za losy świata?
Moje przeznaczenie...
No, pokaż mi się. Ty co masz za zbroję? Mniej def, ale... Hydry ma. Też ma hydry.
Prawda?
Ci, którzy zmarli, nie pojednawszy się z Maltaelem.
Nie mogę uwierzyć, że interes wciąż się kręci.
Dobra, te bronie zwykłe to sobie odpuszczę. sto piętnaście tysięcy. Jak te złoto w sumie szybko, nie? A jeszcze szybciej chyba odchodzi. Coś miałem z kimś pogadać, czy co teraz? Na dziedzińcu szlacheckiej nekropolii.
Patrz, odłamek się zmienia.
Malthael dokonuje jakiejś przemiany kamienia.
Otóż to, Malthael zebrał wystarczająco wiele dusz w zachodniej Marchii, by rozpocząć przemianę kamienia. Lecz jego zamiary nadal pozostają dla mnie zagadką.
On morduje ludzi. Co jeszcze musicie wiedzieć?
Jeśli chcemy mu przeszkodzić, musimy dowiedzieć się, co planuje.
Urzael zrobił to, by dokończyć gromadzenie dusz z zachodniej Marchii.
Urzael. Najwyższa pora, żeby zginął. Gdzie go znajdę?
Wiem tylko tyle, że jest w jednej z wież gdzieś w zachodniej Marchii i że będzie dla ciebie wyjątkowo niemiły. Zajrzyj do mnie, zanim wyruszysz zabić Malthaela.
Mhm.
Mogę dla ciebie zakląć kilka przedmiotów.
Ale za darmo, czy?
A teraz słyszę, że żniwiarze odbierają ludziom dusze.
Ivy. To jest ta z Gothica? Wzgórza zachodniej Marchii. Nie, czternaście tylko.
Tego nie było w planie, co?
Chwila. No nie, a gdzie są te poboczne? Ej. Poszukaj kolejnych żniwiarzy w nawiedzonej gospodzie. No dobra. Dobra, pójdę tu? Nie, nie pójdę tu. Płonący dziedziniec. Ej no. Kto ty jesteś? Ona zabiera chyba jednego... Nie, trzech. Trzech było? Chyba trzech jest, co?
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć. Do piachu!
No i fajnie.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
I po co ja tą hydrę robiłem?
Jeszcze czekam.
Pomocy! Pomocy! Te potwory uwięziły mnie tutaj!
Dziękuję. Jeszcze chwila, a niechybnie bym zginął.
Kim ty jesteś? I tak, i tak zginął. Dobra, tam zdążymy wejść.
Nie jestem jeszcze gotów.
No nie, no nie chciałem. Chciałem, że tam jakieś przejście albo skrzynka.
Potrzebuję więcej czasu.
Nasi wrogowie są silni, lecz ja nigdy się nie poddam.
Bardzo dobrze.
Nawet największe okropieństwa, których doświadczyliśmy podczas naszych podróży, nie mogły mnie na to przygotować.
No to się rozwijasz, nie? O! Ile złota. Tam będzie ta wieża chyba, co? Czy nie? A może to jedno z tych? Pałac, dobra. Jak tam wygląda? Chyba wszystko.
Stało się. Ród Rakisa ponownie zasiądzie na tronie zachodniej Marchii.
Oczywiście zakładam, że masz na myśli siebie.
Moja babka była córką Corellana, lecz ten nie chciał jej uznać, gdyż urodziła ją kurtyzana, a nie królowa. Dzięki wsparciu pospólstwa zachodnia Marchia stanie się miejscem wolnym, gdzie wszyscy są równi. Koniec z próżnymi bogaczami. Oczywiście nie da się uniknąć rozlewu krwi. Musimy ich ukarać dla przykładu, ugruntować naszą władzę. To niewielka cena.
Nie znałem twojego króla, ale gardzę takimi zdrajcami jak ty. Dopóki żyję, nie będziesz rządził zachodnią Marchią.
Całe życie czekałem na ten dzień, czarowniku.
Wstawaj zatem, podły zdrajco!
Dobra, dalej. Ej, ten lord nawet jest mocny.
W końcu pojąłem, że moje osobiste odczucia nie są tutaj w ogóle istotne. Mój lud ginie i potrzebuje króla. Dziś zaczniemy stawiać odpór. Sam Lord Winton zapewnił nam ku temu środki. Żniwiarze nie dostaną zachodniej Marchii. Klnę się na to życiem.
Wyginęli. I w końcu coś nie normalnego. Ale dobra. Ja zakończę na ten moment. Dalsza część w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.